Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. To będzie vlog z kilku dni, tak? O, ale mam tutaj słodziaczka. Też chcesz się przywitać?
Hej.
Hej, hej! O, my dzisiaj mamy taki leniuchowy dzień, odpoczynkowy z dziewczynkami. Pół dnia w piżamach, ale powiem Wam, że jest tak cieplutko, a świeżutką piżamkę ma Lilusia, więc może sobie w niej w sumie pochodzić i w domu. Ja dzisiaj z Matysią tutaj nagrywałyśmy trochę. Nagrałam filmik na paplarnię. Jeśli jeszcze nie widzieliście, link do nowego kanału jest w opisie zawsze. I już pierwszy filmik powstał. Powiem Wam, że trzy razy go nagrywałam w, przez tydzień, bo za każdym razem coś się psuło mi, albo, albo go usunęłam niechcący, albo coś tam. No ale to nieważne, jak macie ochotę, to zapraszam na ten drugi kanał. E, a dzisiaj Matysia nagrywała dwadzieścia trzy fakty o sobie. Taki film coś podobie jak niedawno Lila nagrywała. Ale co mogę Wam ciekawego powiedzieć? E, właściwie to nie wiem, czy ten film będzie przed tym vlogiem, ale bardzo możliwe, że tak. E, mogę Wam powiedzieć tylko, że jeszcze Matysia jeden dodała taki bonusowy fakt o sobie. Mm. A, a my tutaj się lelamy z Lileczką. No dobrze, kochani, rozpoczynamy nowego vloga, żeby ten wstęp nie trwał za długo i będzie to vlog z paru dni. Powiem Wam jeszcze, że dziewczynkom zostało jeszcze trzy tygodnie szkoły i nie chce im się już, szczerze mówiąc, za bardzo chodzić. Ale co jest pocieszające, poprawia się u nas pogoda, mamy naprawdę śliczną pogodę, dla mnie idealną, takie między dziewiętnaście a dwadzieścia trzy, sporo słońca, no i co, tylko się z tego powodu cieszyć, prawda? To mnie tak zaczepiał, pierdzioszek zrobić? No to pokaż brzucho, pokaż brzucho, pokaż brzucho, jeden mały. To wszystkie dzieci to lubią, czy maluszki, czy większe, wszystkie to lubią.
You got to let it go, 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 go. You go, go, to let go, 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 to let go. You got to let it go.
Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mamy już nowy dzień. Vlogujemy dalej. O, jakieś samoloty tu nade mną. Jeden mniejszy, drugi taki, no wiecie, normalny, pasażerski. Właśnie szykujemy się z Arturem i jedziemy na jakieś zakupy spożywcze. Przerzucamy parę rzeczy z bagażnika, bo ja nie mogę, <laughs> przez to, że mam napchane tam różnych rzeczy, to nie mogę jeździć, wiecie, bez dachu. Mamy dosyć fajną pogodę, ale nie jest tak jakoś gorąco, ma być dziewiętnaście dwadzieścia stopni, wiecie, jest lekki wiaterek. No, myślę, że taka w sumie idealna pogoda, żeby coś tam porobić. Prowadzisz? No to już. Jedziemy. A, sorry, zamknęłam.
Uo. A, jak mnie ten bok boli po karate przez to wczorajsze bicie. Mm. I zapinamy. Ciepło tu w środku nawet, nie? Na biegu nie jest? A se włosy ciągnę. Najpierw na stację? No to ruszamy.
Droższe.
Aha, jest tam z ceną sześćdziesiąt dziewięć też?
You got to let it go. You, you got to let it go. You, you got to let it go. You, you got to let it go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You, I'm ready to let go, go. I'm ready.
Tak się dużo dzisiaj kręci osób w sklepie, że kochani, i pracowników, że głupio mi tak trochę nagrywać. E, także tylko takie przebitki, ale cały czas robimy zakupy, już zrobiliśmy naprawdę cały prawie tutaj o koszyk, tak żeby było na parę dni. Wszystko mamy? Yeah! Jest już, kochani, popołudnie, właśnie wychodzę, Artur jeszcze poszedł wyrzucić śmieci i idziemy po dziewczynki do szkoły. Odbierzemy dzisiaj dzieciaki i się przejdziemy, bo jest taka właśnie idealna pogoda na spacerek. Resztek z lunchboxa będziesz karmiła ptaszka, Matysia?
Mhm.
Nie polatał, tylko poleciał. Poczekaj, przytrzymaj ty.
Gdzie jest ten ptaszek? To jest to? Tak. Czym będziesz karmił? A nie zjadłeś w ogóle?
Nie, miałam drugą połowę. Mama.
O, nie ma ptaszka, był ptaszek, a teraz karmić będziecie powietrze. Co to za tańce, Mati?
Open yourself and Dobra, nawet.
Jak twój dzień minął?
Dobrze.
Dobrze?
No.
Wiesz, że cię zawożę w sobotę na urodziny do Mii?
Wiem.
No.
A wiesz, jak startuję, bo powiedziałam,
Wiem, bo jej mama napisała, wiesz? Mija jej przekazała.
mówiłam, żeby...
Pokażę wam, kochani, co będziemy jedli na kolację. Tak mnie naszło. Bruschetta tu mam, tu mam guacamole, pomidorek i to taki, wiecie co, pokażę wam jaki. Z takiej pięknej gałęzi udało nam się kupić takie fajne pomidorki. I do tego świeża bazylia, oliwa z oliwek. Rozłożę, o, teraz bruschettę. Pokroję pomidorki na to. One są takie malutkie. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. I taka będzie fajna kolacja. Chcesz się poczęstować?
Co to jest?
Bruschetta.
O kurczę, ładnie.
I oliwa jest z oliwek. Dałabym wam, dziewczyny, jakieś lody, ale was gardła bolą.
Nie, mnie nie boli już, mnie już nie boli.
A ciebie, Lila?
O, boli, ale ja bym mogła zjeść.
Mnie tylko, mnie tylko trochę boli.
A jak mnie przekonacie, dziewczyny, żebym wam dała te lody?
Ja kocham mamę, ja kocham tatę.
Babcia, babcia mówi, że um, babcia mówi, że lody, um, że lody są dobre na gardło.
Ma, ma, ma. Mati, poczekaj.
I wszyscy tak mówią i doktor kiedyś powiedział,
Mati, poczekaj.
Doktor ci tak powiedział, Mateusz, że lody są
że lody są.
Okej,
dobre?
Tak, jak mnie gardło bolało.
słuchajcie.
Mhm.
Powiedział, że jest dobre.
Słuchajcie.
Tak.
Ja kocham mamę, ja kocham tatę.
I myślisz, Lila, że ten argument mnie przekona?
Tak, bo doktor to powiedział.
No ale Lila, ale Lilusiu, poczekaj chwileczkę. Oprócz miłości, jak mnie przekonasz? Co mi powiesz takiego rozsądnego, żebym ci te lody dała?
Ja przytulę cię.
No ale to nie jest argument. A jak cię będzie gardełko bolało bardziej?
Lekarz powiedział.
Będę pić dużo.
Będziesz wody dużo piła, żebyś mogła zjeść tego loda?
Bardziej.
No dobra, trochę wam włożę, bo mam sorbet truskawkowy.
Bo doktor.
Które lepsze? Bo to jest sorbet. O, o, o. A tutaj malinowe. Który tobie bardziej smakuje? Sorbet jest bardziej kwaskowaty, nie?
Sorbet.
Oba są przepyszne.
Obydwa, kochanie, obydwa.
Obydwa. Ale sorbet jest bardzo tropikalny.
Smacznego. Łakomczuchy. Aha. Pasuje na takie wakacyjne, nie?
Mm. No takie, takie wakacyjne, takie tropikalne. Mm.
Pychota, a wy już pewnie nie możecie się doczekać końca roku szkolnego, co?
No.
I wakacji, i wyjechania do Polski, co?
Zupa!
Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
Zupa?
Holly. Gdzie my jechały?
Oj.
Nie ma się co bać. Uu. Nie ma się co bać. Wow.
Ja się boję.
Nie, nie bój się.
Mama, ty idź.
O.
Ja się boję. Ja.
Eee, poczekaj, ja muszę aparat postawić.
You got to let it go.
Śmiga, zobacz jak ta śmiga na Mati. Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Witamy was w sumie z Arturem.
Siema.
Siemka i e, jesteśmy, jak widzicie, nie w mieście, tylko na plaży. Dla nas to jest środek tygodnia. O, właśnie będzie traktor jechał, więc nie da mi pogadać. Odezwę się do was za chwilę. I witam się z wami z nadmorskiej miejscowości Weston. Tutaj mamy Grand Pier e, Molo w Weston. Jest tutaj taka piaszczysta plaża. Niedawno wam opowiadałam we vlogach, że Lila była na wycieczce w Weston, e, co było tak zimno i co się rozchorowała. Dzisiaj na szczęście jest ciepło. E, ma być nie za dużo, dwadzieścia stopni, ale wiecie, nad wodą jest fajnie, cieplutko, słoneczko świeci, lekki wiaterek. Idealnie. My idziemy poszukać teraz może jakichś lodów, przejść się trochę po mieście. Pospacerujemy sobie po okolicy. To jest naprawdę bardzo przyjemnie i fajnie, bo jak jest środek tygodnia, to nie ma tu aż tyle ludzi. Chcieliśmy się wybrać trochę poza miasto, żeby tak wiecie, poczuć klimat wakacyjny bardziej.
You got to let it go.
Bo ten to wygląda tak, jakby stał.
Teraz na, na mieliźnie stoi, co? Zaraz go pokażę. O, bo tu są cały...
To jest jakiś mały prom, wiesz?
Bo to są cały czas odpływy i przypływy, nie? No i widać.
Nie, no tak, o to nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, czy on w ogóle funkcjonuje i czy jest na chodzie i czy pływa.
Myślę, że tak. Myślę, że normalnie jest, tylko teraz jest odpływ.
Got to let it go. You.
Ale jaka tama niezła.
A tutaj też prywatne są domki.
Tak, tutaj już prywatne jakieś bloki nawet bym powiedziała. Ostrzeżenia, a my chcemy przejść. Zobaczcie, tą tamą. Z tej strony wpływa trochę wody. Z tej jest niski poziom, ale jest napisane, że jest ślisko i trzeba uważać. I przyznam szczerze, ale ja mam klapki, nie za ślisko dla mnie będzie. I ta woda taka zimna mi zaraz dotknie stóp. Ja chyba się na to nie piszę. Nie idę. Artur, a jak się zaraz wywalę z aparatem w ręku, to już się skończą vlogi. <laughs> Ja ci dam po drugiej zaraz. Jaki? Ej, ale wieje tu bardziej. Chodź, królewiczu, przeniesiesz mnie. <laughs> Przynajmniej ten kawałek tej wody. Ale serio, nie? Ten mały kawałek tego najgorszego, wiesz?
Dziś nie jest źle.
Idę po tej chlapie.
Naleje ci się najwyżej trochę.
Trzymaj mnie, ja chcę do tego suchego przejść.
Mm, tam dalej już jest spoko.
Dobra, udało się. Chociaż nie niosłaś mnie, więc trochę lipa.
No nie mogę cię nieść, bo jestem za stary, bo, bo plecy mnie bolą, noga mnie boli.
<laughs> Noga cię boli, tak? Plecy, noga, tak.
Jestem za stary.
piętnaście lat temu to nic nie bolało, a teraz to wszystko boli. Zobaczcie, gdzie jesteśmy, w jakim fajnym. Nie, wiesz, to nie jest ta woda taka zimna. Jak mi dotknęła stóp.
Nie, myślę, że tutaj to się nagrzała, więc tutaj to może być ciepło.
Tutaj to jest taki basen może w ogóle. No zaś tu nie ma błota przy tej plaży, Artur. To jest normalna chyba taka plaża, że można popływać.
Mhm.
Możemy się tam rozbić z kocem. Będzie fajnie.
Uważaj, bo tu jest głęboko.
Nie, ja się nie boję. Ale tu jest dziwne uczucie, jak się tak idzie przy wodzie i jak się poziom uniósł, nie, to zalewa.
Tamte tutaj są fajne, jeszcze one w tamtym basenie.
Wiem, widziałam właśnie. Jak wietrzy od rana, co? Wydaje mi się, że Lila z wycieczką ostatnio była tutaj, a nie na głównej plaży. I zobaczcie, tutaj jest bezpieczniej. I my szliśmy właśnie tą kładką, która tutaj, widzicie, ona wystaje. Tam znowu upatrzyliśmy świetną altankę. I tu widać już dzieci pływają. Chociaż powiem wam, że nie ma nawet dwudziestu stopni. Pierwsza?
Jesteśmy na molo właśnie, już się zrobiło, powiem wam, cieplutko. Idziemy właśnie na tą kawę, bo jeszcze nic fajnego nie znaleźliśmy, a tu stwierdziliśmy, że będzie w bardzo przyjemnym, wiecie, widoku sobie w tą kawkę wypić. O, sami widzicie. Dużo wycieczek jest też ze szkoły, teraz zwróciliśmy uwagi. Jaka przyjemna muzyczka. Mm, romantycznie normalnie.
You got to let it go.
Mamy już fajny relaksik. Znaleźliśmy super miejsce na końcu molo. Są rozłożone takie kolorowe leżaki właśnie biało-niebieskie i czerwono-niebieskie. I e, powiem wam, że jest tak przyjemnie. Tylko kawę trzeba było pochodzić, trochę poszukać, bo nie wszędzie można kupić kawę, ale udało nam się dostać w Coście. I teraz zaczynamy błogi odpoczynek z nutą, wiecie, promieni słonecznych. Zobaczcie, jak słoneczko szybko łapie. Człowiek chwilę pobędzie nad wodą i o, nosek od razu u mnie to jest standard czerwony, ale ja specjalnie dzisiaj tylko krem z filtrem, wiecie, korektor pod oczy i rzęsy tam, wiecie, trochę przy oczach porobiłam, ale skórę zostawiłam nasmarowaną kremem. Wiecie, gdzie teraz się wybieramy? Wybieramy się, nigdy nie byliśmy w polskiej restauracji w Weston Super Mare i to jest restauracja, która się nazywa Cafe Europe, jak dobrze pamiętam. Ona ma oceny na Google cztery i osiem, więc spodziewam się naprawdę dobrej polskiej kuchni. No, zobaczymy, czy będzie taka dobra. Na pewno Wam pokażę, co tam jemy i jakąś tam recenzję Wam wystawię. Jednak, kochani, nie uda się zjeść w polskiej restauracji. E, powiem Wam, że wyszliśmy i były zajęte dwa stoliki na jakieś tam, jest chyba pięć czy sześć tych stolików, coś takiego, nie? pięć, sześć albo siedem.
Tak.
Dwa były zajęte, przy jednym siedziało fakt sporo osób, bo sześć osób, przy drugim jakieś dwie czy trzy osoby i pani powiedziała, że właściwie nas obsłużyć nie może, e, tak jakby, że mają już za dużo tych ludzi, ja nie wiem, że musielibyśmy czekać e, pięćdziesiąt, co najmniej pięćdziesiąt minut, czyli możliwe, że nawet dłużej.
Co najmniej pięćdziesiąt minut.
A wiecie, to jest takie trochę dziwne, jak tylko dwa stoliki są zajęte w jakimś miejscu, a musicie czekać prawie godzinę na jedzenie. To ja się zastanawiam, co tam jest, jak są zajęte sześć stolików, no nie? To trzy godziny się czeka? No nie, trochę to słabe jest. No i co, nie powiem Wam, jakie jest jedzenie. Z opinii wiem, że jest dobre, ale musicie sami sprawdzić. A my szukamy czegoś innego do zjedzenia, bo nie mamy też tyle czasu, żeby czekać godzinę, żeby coś zjeść. Zresztą jesteśmy już głodni.
Głodni, tak.
Tak ciemno, nic nie widać. Jak fajnie się rozjaśniło, wiesz?
You got to let it go. You, you got to let it You, you got to let it go. Ready, let go, go. Ready, let go. You ready, let go, go. Ready, to let go. Ready, let go, go.
Właśnie wyszliśmy z restauracji meksykańskiej i powiem Wam, że strzał w dziesiątkę. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jedzenie było przepyszne. Wrzuciłam Wam przebitkę, jak się nazywa ta knajpa. E, naprawdę to było niesamowite. Jak Ci smakowało?
Super.
Dla mi też tak samo.
Strasznie się najadłem.
Ja też jestem taka objedzona. <laughs> Przydałoby się teraz pobiegać.
Podobało.
Jesteśmy w Ceksie i zobaczcie, jakie są fajne gadżety z gry o Tron. Wow, zobaczcie. Karawka.
French Montana, Unforgettable on Radio one. Mason the Muncher,
Idziemy dalej.
is a good one.
Tu mamy, zobaczcie, jakie piękne jednorożce.
Yeah.
Dziewczynkom by się podobały.
Loads of Lewis ones I really can't say. But thanks for all your suggestions. Yeah, there's quite a lot of the same for Mason, actually.
A fajne.
Yeah. Um, yeah. The, the M one there. Yeah.
Jak ktoś lubi czaszki.
Okay, uh, let's find out what they actually were. Hey, Catherine.
Tu się losuje? Pamiętacie?
Um, trzynaście albo dwanaście.
No.
Tak?
Ja pierwsza.
Tak, albo szesnaście, albo siedemnaście.
Ja pierwsza.
Nie no, nie każdy sobie bierze, no, do siebie.
dwanaście.
Ja mam dwie, trzy,
Dwa, trzy, cztery.
cztery. Wychodzisz pierwsza? Coś mam. Nic już nie dokładam.
Moja kolej?
Lili kolej.
Lila teraz.
Okej.
Gramy w co teraz? W Kenta? Macie już z Matyldą swoje, jak to się nazywa?
Tak. Tak.
Swoje znaki? Będziecie sobie przekazywały?
Dobra, znaki ja rozdaję.
Tata rozdaje. Matysia, macie już swoje znaki?
Tak.
Ja jestem w drużynie z tatą i my też już mamy swój znak. I zaczynamy.
Ale chciałam jeszcze...
Lila, kto zdobył pierwszy punkt?
Karolina plus Artur, Matylda plus Lila.
Dziewczyny zgadły, że jest Kent u nas. Zapisałeś dziewczynom punkt?
My mamy punkt! A jak się ma te same... Um...
Kent u nas!
Tak, Kent u nas!
Mama mi pokazała znak.
Trzy, cztery, pięć. Siódemki. Pokazałam mu znak, nie patrzyłyście na nas.
Brawo, mamy punkt.
No.
A.
Ty skubańcu.
Równo podnosimy, bo już znaki można sobie przekazywać.
Tak? Matylda, oddajesz kartę.
Kent u was!
Ale ona nie oddała karty, czemu mówisz tak wcześnie?
O, mama!
Punkt mają jeden Kaja.
Przez mamę punkt skręcili. Sorry, ale ona jakieś znaki jej dawała.
Dobra, jeszcze raz. O, no bo ci zmylała.
Ja tak zrobiłam, ja tak zrobiłam.
Oszustka!
Ale lipa.
Nawet jakby miała Kenta.
No.
You got to let it go. You, You got to let it go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You are ready to let go.